Yo, siemanko, z tej strony TakZwana Żelazna i w kolejnym odcinku z tej serii, czyli e, z nowej serii, czyli serii M S P, nie w sumie z tej starej. E, jak widzicie, dzisiaj jesteśmy, jak mówiłem, w M S P i to jestem ja, ale chyba już wiecie. E, więc tak, ja dzisiaj ogólnie nie będę, dzisiaj ja ogólnie będę, powiem, nie słyszałam tego głosu dzisiaj, wow. Ja wam chciałam ogólnie powiedzieć, że ja nowego konta nie będę tworzyć. A dlaczego? A dlatego, że ja po prostu nie chcę, bo jak widzicie, mam bardzo dużo już tu rzeczy, które tu miałam i ja tu muszę nie hasło, nie, o głośność. Właśnie, o to chodziło. Muszę podgłośnić, żebyście mnie lepiej słyszeli, a powinniście teraz dobrze lepiej słyszeć. Teraz o wiele lepiej. Jak widzicie, dzisiaj są święta i e, miałam dzisiaj na, dzisiaj, wcześniej mieliśmy zapoznanie i wtedy inaczej wyglądałam, ale ja już dużo razy, już dużo grałam w M S P, więc ja, i dlaczego ogólnie nie chcę stworzyć kolejnego konta, co się nazywało TakZwana, że aż Znana i ty, coś takiego. Y, a czemu jest Lilo trzy cztery pięć? Dlatego, że kiedy zakładałam to konto, a to było w czwartej klasie i nie powiem, w której jestem, ale to było bardzo dawno już te, temu, e, po prostu nie wiedziałam, że będę chciała nagrywać. Dopiero w piątej klasie zrozumiałam, że chcę to i że będę nagrywała. I akurat będę, mogłam, e, ale nieważne to, e, to akurat tą historię mogę wam opowiedzieć kiedy indziej. Teraz to nie jest ani miejsce, ani czas na coś takiego. I po prostu nie wiedziałam, że będę nagrywała. I kiedy już zaczęłam nagrywać, myślałam, że nagram M S P, ale nie wiedziałam, jak nagrywać i niedawno się dowiedziałam jak. E, przez to, że Sweetie mi pomogła, więc zapraszam na jej kanał. E, pomogła mi, pokazała mi, jak można coś takiego zrobić. I patrzcie teraz, zaraz myszka moja zniknie. Ciu, zniknęła. Nie widzicie jej, nie wróciła. Dlatego, że sobie trochę, trochę ta, tą kamerkę ucięłam, bo po prostu nie chciałam, żebyście widzieli to czarne, to co jest czarne i żebyście nie widzieli tego, co tam mam na dole i u góry, co tam mam. Bo to jest nie za bardzo, to nie jest za bardzo ważne. I mogę... Teraz sądzę, że się chyba raczej przebiorę, bo jak widzicie, nie chcę opuszczać tego dziesiątego levelu. Co? Nie, czekajcie, czekajcie, ja, ja to muszę się oswoić. Czy my, w ramach, że są niedługo święta, dostaliśmy pięć diamentów?
Gdzie, słuchajcie, yy, to dla mnie teraz jakaś nowość. Gdzie pewnie jestem. Władzę do, wchodzę do odzieży. Nie, nie przebieramy się dziewczyny, czy chłopcy, czy tam. Yy, chłopcy pewnie nie będą chcieli tego oglądać, ale jak chcą, no to niech oglądają. Ale mówię głównie teraz do dziewczyn, zwracam się. Dziewczyny, teraz to jest takie piękne buciki, pokażcie. Nie, no po co tyle aż wydawać na jakieś buty, nie? <laughs> Boże, takie same szczęście czułam wtedy, kiedy dostałam robuxy. Ale teraz to jestem zaskoczona, bo nigdy diaksów nie widziałam. Czy na przykład pięć, nigdy w życiu diaksów nie miałam. W życiu, ej, ale serio, poważnie, nie miałam ich jeszcze. Jeszcze ich w życiu nie miałam. To jest dla mnie teraz ogólny szok. Ja dopiero teraz weszłam na to. Boże, będę musiała mojej B F F powiedzieć. Bo to jest największy chyba szok w moim życiu. Nie, to jest szok, szok, szok. Patrzcie, jaka spódnica i taka droga. Dobra, powinniśmy do osiemnaście. Dla mnie to jest mega, mega wielki szok teraz w tej chwili. Dobra, może wejdźmy w te nowe. I zobaczmy, za ile można kupić to, co ona na przykład pokazuje. Zobaczmy, co ona pokazuje. Coś takiego za dwa reakcje. Więc myślę, że to fajne, ale nie za bardzo w mój styl. Coś może ładniejszego jest? A nie, ten cały zestaw, co ona tam ma? Może jak wszyscy dziewczyny z mojej klasy się o tym dowiedzą, to chyba padną. R I P będą. Sweet frysa, zobaczmy. O, jak słodko, ale mnie nie stać niestety. Okej. Weszliśmy i zobaczmy. Włosy, te piękne włosy za pięć diamentów. Słuchajcie, i to za dwa. Hmm. Gdybym kupiła te włosy, to by było super, ale już wszystko bym straciła. Ale naprawdę przepiękne są te włosy. Czekajcie, muszę się chwilkę zastanowić. Poczekajcie, wybiorę moją coś ładnego i nie wiem. No ja się chyba teraz nie pozbiorę po tym, co teraz przeżyłam. To jest ever shock.
Big shock. Gdzie tu coś jest ładnego? Jakaś ładna koszulka, bo nie oczekuję czegoś takiego ładnego. O! Wow, fajnie wygląda. dziewięćset. Okej. Okay. To piękne szpilki, ale nie, nie stać mnie na nie niestety. Bo jeśli kupię te włosy, to już po tym, po ptykach. Hmm. To są szpilki ładne. Mamy idealny komplet. Może ja te włosy muszę kupić, bo ja zaraz zemdleję. <sighs> Za pierwszym za jednym razem wydam na takie piękne włosy, ale opłaca się? Opłaca się. Kupiłem, nie mam już y, diamentów, ale kupiłam te piękne włosy. A sama nie wierzę. Za chwilkę wyjdę. Bo muszę moją listę życzeń y, skasować to, co już niepotrzebne. Nie wierzę. Moje M S P. Wow, jak zarabiać awans? Okej. Zakupach coś osiągnęłam. Może wbijemy jedenasty level? Mm, kurde, nie wbiłem jedenasty level, no trudno. Towarzyski. Dobra, co to jest? Wyślij dwa specjalne pozdrowienia. Ale jak to zobaczcie? Pozdrowienia ważne. Miej pięciu członków w swoim klubie. Podaruj swoim przyjaciołom pięć rzeczy z ich listy życzeń. Już wysłałam jedną. A właśnie miałam... Boże, jaka ja jestem głupia. Ja nie wierzę, że miałam te pięć diamentów. Ja wciąż to nie wierzę. Uff, muszę uspokoić chwilę. To jest moja lista życzeń. I co muszę usunąć? Coś już się mi nie podoba. I tamte rzeczy. No w sumie te łóżka nie są już potrzebne. Co jeszcze nie jest potrzebne? Ogon może jeszcze będzie potrzebny. Ta spódnica. No nie, bo tamtą kupię. I jeszcze jakieś buty muszę usunąć. Te syreniasty może usunąć. Albo nie, te takie różowe, fuj. Usunięte, wchodzimy w zakupy i dodajemy te listę rzeczy. Ja sobie się chwilkę uspokoić, bo ja jestem nadal wstrząśnięta. Jestem nadal wstrząśnięta tym. Nie miałam żadnych diaksów.
Wszystko dodajemy do listy życzeń. Dodaliśmy. Dobrze, ja to się już nagrywam, muszę zobaczyć. Nie wiem, ja to nagrywam, poczekajcie, bo coś widzicie, ale... O, osiem minut już, dobrze. Może być. Ja mam... Ja przeżyłam teraz przed chwilą jakiś wielki, wielki szok, ale to jest bardzo ładna fryzura i ja ją chyba sobie na razie ją będę miała, bo nie odpuszczę jej na razie. To jest moja, oficjalnie to jest moja fryzura na M S P. Uuu, jaka fajna teraz. Laskowa. No nawet bardzo fajne, bardzo fajne. Mhm. Zobaczmy, może jakiś cień. O, to jest jakiś cień. Aha, taki lizak gdzieś tam z boku. Mhm. Dobra. Nawet ładne. Mhm. Ja bym płakała, ale ja nie płaczę. <laughs> To jest bardzo ładne. Coś jeszcze coś ładnego. Uuu. Mm-mm. Nie za bardzo. Mm-mm. O, nawet ładne. Ja bym raczej chciała ubrać jak świątecznie. Mhm. Tamten czarny był ładniejszy trochę. Ale ten to też jest nie jest niczego sobie. Może jest taki bardziej czarny. Dobra, to on jest za trzysta i sobie zarobimy. Patrzcie, teraz można powiedzieć, to jest trochę poradnik, jak zarabiać na M S P, a nie czekać aż przesadziliśmy. Wchodzicie w ten pucharek i patrzcie, wchodzicie w osobę. To dla tych, co nie wiedzą. To jest tych przyjaciół na pewno nie, bo tam nie będzie nic. Wchodzicie w ich dom i w tym w godzinę zarobicie... Aha. I w tym... E, w ten sposób zarobi, w godzinę zarobicie około pięć tysięcy. Jeśli wam się będzie chciało tyle stać tam. Yy, zostaw to. Ej! Dobra, poczekajcie chwilkę. To jesteśmy. I patrzcie, macie tu zwierzaki, każdy zwierzak się je, te zwierzaki się naciśnie, to wylatują pieniążki. Coś mi się leciało. No nieważne. Hmm. To to są... Dobra, nieważne. No mi akurat pieniążki nie wyglądają, bo ja tu już wcześniej używałam tego, więc mi nie wypadną.
Ale no, to jest bardzo użyteczne. Przy tym poznajecie bardzo fajnych ludzi i mega. A ona to jest jedna z moich przyjaciół. Znaczy ze szkoły to nie. Po prostu mnie zaprosiła, ja się zgodziłam. Więc dwudziestu dwóch przyjacieli będę musiała kilku usunąć, bo to już masakra jest jakaś. Co jest? Co to jest za pieniądze? Hmm. Chcę być V I P-em, ile opłat, ale tydzień to czternaście zero. Hmm. A gdyby tak zrobić na miesiąc? Hmm. Albo na trzy miesiące? Na rok. Ale to musiałabym naprawdę. Uspokój się, naprawdę musiałabym. Hmm. Dobra, zastanowię się jeszcze nad tym. Mm, taki zwykły V I P na rok to drogo moim zdaniem. Yy, ten serwis, dobra, może być taka cena, ale moim zdaniem powinna być za trzysta. Dobra, nieważne. Uff, nadal nie wierzę, że dostałam to. Nadal nie wierzę, naprawdę. Byłam taka teraz zszokowana, jak zobaczyłam te diaksy. No i to ciekawie, w jaki sposób je zdobyłam? Bo wczoraj jak grałam, bo miałam informatykę i grałam wczoraj, to ich nie widziałam, miałam zero, a teraz nagle wchodzę i je mam. Uspokój się no, z tą piłką. Boże, z tą piłką się nie, nie da się siedzieć. Dobra, wszystko, sytuacja opanowana. Mhm, gry. Myślę, że zagramy, ale zanim to zrobimy, to się ubierzemy raczej. Bo tak nie chciałabym wyjść, skoczyć. <laughs> Skoro już tutaj brałam je wczoraj, tu też brałam. Tu też brałam, ale nie wszystkich, więc zacznę od Ania. Yy. Dobra, no to już ałaj. Do niej wchodzimy. No i myślę, że już chyba u niej byłam, ale jeszcze tego dokładnie nie wiem. Kurde, zapachniało mi, jakby ktoś palił. Dobra, nieważne. Okej. Nie, nie byłam wczoraj w pokoju. No, nie, tylko nie mój klej! Sytuacja opanowana, dobrze, no to dotykamy. Widzicie, już pieniążki lecą. Znaczy chyba, powinny lecieć. Czemu nie lecą? Mhm, pewnie wtedy, że już tu byłam. Czekamy chwilę. O. Pieniążki! O, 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 panie, proszę to zostawić.
Mm-mm. No gryz, gryź. No. Moim zdaniem to jest głupie, że stawiałem ten X koło właśnie akurat yy, V I P-ów. Okej. Okay. Pojechaj siku. No trochę. Mhm, dobra. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zadzwońcie dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, więc pa pa!